Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Tutaj na e, e, plaży. Cześć, siema, Cieszanów. Zobaczcie, co się dzieje tutaj na e, e, plaży wręcz, plaży kąpieliska Wędrowiec. E, to nie jest biały piasek, to jest biały śnieg. E, I halo, halo, Blacha, co tam się dzieje?
Co tu się dzieje? Jest impreza, jest już po rozgrzewce, zaraz wpadną ci ludzie w ogóle do tej lodowatej wody. Mi jest zimno od samego rana, a oni tam wejdą yy, i będą się kąpać w tej wodzie. Nie wiem, jak oni to zrobią, jestem tego ciekawy, zaraz to zobaczymy. Yy, tu za mną widać ich już się rozgrzewają, zaraz będą wskakiwać. Jeszcze chwila, moment i będą w wodzie.
Czy masz gdzieś tam Jacka? Czy jest z nami Jacek, nasz wolontariusz morsowy?
Yy, już poszukujemy Jacka. Gdzie jest Jacek? Gdzie jest Jacek? Jest Jacek! Jest Jacek!
Nie.
Znalazł się.
Cześć Marcin, witamy Was. Morsy gotowe do wejścia. Dajcie nam trzydzieści sekund. Robimy tradycyjne zdjęcie. Zdjęcie ciuchów, zdjęcie zdjęcia i wchodzimy do wody. trzydzieści sekund i będziemy dalej.
Tak jak słyszeliście, trzydzieści sekund możemy zacząć odliczać.
Super. E, Trzymajmy za nich kciuki, e, czyli oni najpierw bieganie, rozgrzewka, e, a potem chlub do lodowatej wody.
Już biegali, tak, biegali, rozgrzewali się. W tym momencie wszyscy tutaj za mną podskakują, możecie zobaczyć, podskakują, są prawie gotowi już do wejścia. A nawet można powiedzieć, że już wchodzą. Na drugiej kamerze możecie to zobaczyć. Lecą właśnie do zdjęcia. To jest szalone, co oni robią.
Mi jest zimno na nich patrzeć, a ja nie wiem, jak oni dadzą radę. O, wspólne zdjęcie widzę, wspólne zdjęcie, pokażmy ich.
Wspólne zdjęcie, nawet ja się załapię, będziemy udawać, że...
Blacha, blacha, wskakuj i ty.
Mi jest zimno od samego patrzenia.
Ciekawy jestem, jaka jest temperatura, ale jest dzisiaj dość rzeźko. Mają piękną, słoneczną pogodę w Cieszanowie, ale na patrzenie na tą lodowatą wodę to mi się gęsia skórka. Czy oni tam zaczynają wchodzić?
Zaczynają wchodzić, rembel, przerębel wykopali już wcześniej. O, z drugiej kamery już możecie zobaczyć, jak wskakują. I ja podejdę, bo to jest po prostu szalone dla mnie.
Ta czapeczka, Jacka, włączmy Jacka, bo go nie słychać.
Proszę bardzo.
Pawełku, poczekaj, Jacka, Jacka poprosimy, bo Jacek mówi do drugiej kamery, a go nie słychać. Jeszcze raz poprosimy. Jacek do drugiej kamery mówi. Teraz. Mikrofon.
Teraz live, jest, jesteśmy.
Tak jest.
Cześć, tutaj Cieszanowskie Morsy. Serdecznie pozdrawiamy cały sztab w Cieszanowie. Wam jest ciepło, nam jest jeszcze bardziej ciepło. Jest super atmosfera, jest super zabawa. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy. Przypominam jednocześnie, mamy wystawione na naszym profilu taką fantastyczną czapkę. Jest jeszcze do wylicytowania. Gdybyście byli zainteresowani, super sprawa. Ta czapka daje plus cztery stopnie przy morsowaniu. Wszystkim serdecznie dziękujemy za już i do zobaczenia. Trzymajcie się. Trzy, cztery, siema!
Dziękujemy naszym morsom. Odlot pełen. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem ich hartu ducha i energii. Morsy zbierają również na swojej puszce. Postaramy się w linku wrzucić Wam puszkę morsów, która gdzieś tam w internecie już zbiera. Jak znajdziecie Jacka Zająca, to profil, to na nim jest umieszczona puszka. Ja za chwilę postaram się poszukać. Blacha, blacha, co tam na linii frontu? Jak się mają nasze morsy?
Jak słychać, są bardzo zadowoleni, chociaż nie wiem dlaczego. Jest im chyba na pewno zimno. Zobaczcie, jak oni w ogóle stoją. Wszyscy stoją z rękami do góry, chyba żeby się bardziej wychłodzić. Przypuszczam, że zaraz stąd wylecą i będą biegać. Dziwnie na mnie patrzą, nie wiem dlaczego, chyba chcą, żebym też tam wszedł. Rozkminiamy z Pawełkiem, czy tam nie wejdziemy za chwilę. Może byśmy się w sumie trochę rozgrzali od rana.
Ważna sprawa, oni są na kąpielisku Wędrowiec, a o godzinie dwudziestej właśnie tam z tej grobli odpali światełko do nieba, więc pozdrawiamy tych wszystkich, którzy są, morsują. My dalej śledźmy i zobaczmy, ile takie morsowanie trwa, ale z tego co wiem, morsy wytrzymują zwykle około pięciu minut, więc trzymamy za nich mocno kciuki, zróbcie kilka zdjęć, a tych wszystkich, którzy chcą wesprzeć WOŚP, Zapraszamy do licytowania na naszych stronach, są superanckie gadżety. Już Wam pokazuję, szczególnie serdecznie zachęcam Was do licytowania tego pięknego serducha przygotowanego przez Jurka. Jak co roku Jurek rzeźbi dla nas serducho. One idą w setkach złotych, więc mamy nadzieję, że to jak zawsze będzie nasz hit. Pamiętajcie, gramy na żywo live'a dzisiaj od godziny osiemnastej do dwudziestej, koncerty Boleo and Follow the Rhythm, T N T, Krognar, Bagno i Góra Magdalena albo Małgosia, zapomniałem imię, ale przepraszam, będzie znak Maria, o Maria Góra, dzięki śliczne, że mi podpowiadacie, a my oglądamy w tej chwili, co dzieje się u Morsów.
T N T! Maria! Marysia!
Relacje prowadzi WOŚP Cieszanów. Dzisiaj gramy cały dzień. Byliśmy w różnych dziwnych miejscach, byliśmy w Narolu, w Oleszycach, tam super energia. Właśnie wrócił nasz WOŚP Powóz z wyprawy do Starego Dzikowa. A póki morsy jeszcze morsują, to ja wam, moi drodzy, puszczę specjalną wiadomość od Jurka Owsiaka. Halo, halo Jurku, czy nas słyszysz?
Siema Cieszanów, przed nami dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i nawet nie wiecie, jak się cieszymy, że mimo pandemii zagracie razem z nami. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Bądźmy tego dnia wszyscy razem, zagrajmy jeszcze głośniej, jeszcze radośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał nas cały świat. Pokażmy, że wspólnie potrafimy robić rzeczy niemożliwe. Cieszanów w pełnej gotowości zaprasza na finał w swoim mieście. W tym roku zagra głównie online, będą konkursy, sporo dobrej muzyki i wspaniałe licytacje, których zdobywać będzie można, między innymi gadżety od zespołów związanych z miastem Sztywny Pal Azji i Big Cyc. A o dwudziestej z terenu kąpieliska Wędrowiec wyślemy światełko do nieba. Pozdrawiam i ściskam wszystkich mieszkańców Cieszanowa prosto z siedziby głównej w Warszawie. Cześć, siema i dzięki, że jesteście razem z nami.
Hej, siema, wracamy do naszych morsów. Blacha, blacha, jaka, jak, jak sytuacja na froncie?
Dalej są w wodzie. Nie wiem dlaczego, ja już bym stamtąd uciekał. Yy, cały czas siedzą. Yy, ile będziecie siedzieć w wodzie? Mówią, że yy, dopóki stąd nie pójdziemy, więc yy, przypuszczam, że jeszcze ze dwie godziny posiedzą.
E, Morsy cieszanowskie mają swoją specjalną puszkę, do której możecie wrzucać. Ja już za chwilkę podeślę Wam link, jest specjalna grupa morsów. Tam jeśli uważacie, że to, co robią, to jest mega energia i oni dzielą się energią, możecie dorzucić się do puszki prowadzonej przez Jurka.
Zająca. Jak widzicie, Morsy to najwięksi twardziele, fajna ekipa, która dzisiaj specjalnie dla WOŚP-u postanowiła zamorsować. Ja nawet boję się na to patrzeć. Zobaczcie, jak to wygląda.
Morsy w swojej czapeczce, proszę bardzo. Tu jest czapeczka, którą można wylicytować. Marcin, myślę, że podrzucisz tam link zaraz. To jest super czapka, jak widzicie, też chyba takie mają, podobno jest w nich cieplej.
Woda jest cieplejsza.
Woda, dzięki takiej czapeczce woda podobno jest cieplejsza.
Na pewno.
Nie jest ciepła, uwierzcie, nie jest ciepła. Nikt jej nie podgrzał.
Brawo!
Po tym odróżniamy chłopców od mężczyzn. Wisicie mi piwo, koledzy.
Uratowałeś nam honor.
A moi drodzy, ja już w komentarzu wysyłam wam link do skarbonki. Tak będzie wyglądała skarbonka. Wystarczy, że klikniecie na ten link, który jest w komentarzu. Tam przerzuci was na skarbonkę i możecie dorzucić się do e, WOŚP-u Cieszanów. Do skarbonki zbiera Jacek, jeden z naszych dziewiętnastu wolontariuszy, którzy grają dzisiaj w Cieszanowie, Oleszycach, Narolu, Starym Dzikowie. E, Grają do końca świata i o jeden dzień dłużej. Oni tam ciągle siedzą, to już mija pewnie ósma minuta. Ja chyba zrezygnuję z oglądania tej transmisji, bo mi jest za zimno. Brawa dla ekipy Morsów. Zróbmy zbliżenie, pokażmy, jak wyglądają Morsy.
Ja nie wiem,
Czekaj,
nie pchaj mnie, bo ja jestem.
Ja nie, ja nie wiem, czy ja wyjdę. Brawo dla Wiktorii!
Brawo! Zapraszamy za tydzień. Czekaj, bo ja nie mam tego.
Też. O siedemnastej. Udawaj, że jest miło!
Uśmiechaj się!
Naprawdę wielka, pozytywna energia u Morsów w Cieszanowie. Ja przypominam, że oni mają odpaloną swoją skarbonkę, do której
Bye, bye.
ich rozgrzać. Piękna sprawa, morsy morsują, a my wrzucamy do puszek skarbonek. Dzisiaj nasi wolontariusze byli w każdej miejscowości Cieszanów, pojechali na gościnne występy do innych miejsc, więc dziękujemy, że dzisiaj wspieraliście cały dzień WOŚP Cieszanów. Pamiętajcie o tym, że widzimy się dzisiaj od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej na live. W godzinie dwudziestej światełko do nieba.
Morsy, a zaraz potem pokaz fire show, tańca z ogniem ekipy, która, która specjalnie dla Was przygotowała piękny taniec. Ja bym Wam pokazał, co się dzieje za kadrem, jak koordynator wolontariuszy robi falę brzuchem, ale każą mi kończyć, każą mi kończyć. Dziękujemy Morsom. Morsy, naprawdę jesteście super. Jeszcze ostatnie ujęcie, zobaczcie, nawet psiaki przyszły, żeby pomorsować.
No co, co?
A nie powiem.
To jest cuda! No.
O, Pokarało mnie.
O, widzisz? Pokarało cię.
Zakładaj buty. Stoi i gada.
Dwa, jeden.
Miała udawać, że jest jej ciepło, tak?
Gdzie
Minut. Tutaj mniej więcej.
Dobra.
Monika, powiedz Wiktorii, żeby ona ściągnęła te mokre buty i założyła sobie te.
Nie walnij Tak, tak.
Która zdurnowata jest?
Dziwnie się na was patrzy z brzegu.
Rozbieraj się!
Wielkie brawa dla morsów, jeszcze kilku wytrzymało. To jest taki pojedynek w tej chwili, zobaczymy, kto z nich wytrzyma najdłużej. Jesteśmy cały czas na łączach, trzymamy za nich kciuki. Pamiętajcie, że możecie wrzucić kilka groszy do skarbonki. Tutaj jest podany link, tam już jest tysiąc dziewięć złotych. tysiąc dziewięć złotych w tej chwili uzbierały morsy. Już wam podaję kwotę, tysiąc dziewięć złotych morsy. Piękna kwota. Powiedz, Pawełku, morsom, ile mają uzbierane w tej chwili. Morsy uzbierały
tysiąc dziewięć złotych! Morsy dziękują!
Pięknie.
Jak dozbieracie do dwóch, to powiedzieli, że wytrzymają dłużej. Więc jeśli ktoś chce jeszcze ich pomęczyć, ma taką chęć, żeby posiedzieli w tej wodzie dłużej, może się dorzucić. Pamiętajcie, licytowana jest również morsowa czapeczka. Ja już szukam jakiegoś linku, żeby wam podać. Już mam ten, ten post z czapeczką. Ona jest możliwa do wylicytowania i wrzucam w kolejnym komentarzu w tej chwili.
Powiedz, żeby puścił.
Moi drodzy, w linku pod spodem tutaj jest odcinek i zdjęcie czapki, tej pomarańczowej czapki, tam możecie ją licytować, wpisywać na grupie morsów kwotę. Gramy z morsami, popatrzcie, co oni wyprawiają. Wow!
Zaczyna parować.
Cześć, jesteśmy?
Jesteśmy.
Słuchajcie, mili Państwo, otrzymaliśmy informację, że nasza czapka już jest warta tysiąc dziewięćset złotych. No coś pięknego, coś pięknego, ale może ktoś dwa tysiące, żeby było równo, żeby było pięknie dwa tysiące. Serdecznie polecamy, tak jak powiedziałem w pierwszym razem, morsowanie w tej czapce daje nam plus cztery do temperatury wody. Naprawdę, trzymajcie się, cześć!
Super energia u morsów. E, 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 chyba od temperatury e, Jacek nie dosłyszał tysiąc dziewięć złotych, ale to niewielka strata. Jeśli ktoś uważa, że można dorzucić do tysiąca dziewięciuset, dorzucajcie do tysiąca dziewięciuset. Morsy grają dalej w ich eskarbonce. Ja już sprawdzam dokładnie, ile jest, jaka jest kwota na eskarbonce. Eskarbonka ciągle z tysiąc dziewięć złotych, piętnaście osób w tej chwili jest na, wśród darczyńców, które wrzuciły się do eskarbonki Jacka. A zobaczmy, jak tam inne licytacje. Pamiętajcie, że otwarte są licytacje Allegro, że od, od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej będziecie mogli licytować różne fajne rzeczy. Możecie już swoje oferty wrzucać do, w komentarzach. Ta osoba, która uzyska najwyższą kwotę i wpłaci ją na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, dostanie sporo pięknych fantów przygotowanych na przykład przez seniorów, seniorów z Domu Dziennego Pobytu w Cieszanowie, czy seniorów z Chotylubia. Ja zachęcam wszystkich do licytowania tej oto deski wyrzeźbionej. To jest rzeźba przygotowana przez Jurka Pałczyńskiego, ale mamy też superanckie rzeczy od seniorów z Chotylubia. Zobaczcie, to jest wielkie serce i serce trójwymiarowe, pokazujące też rytm bicia serc, przygotowane przez Dom Dziennego Pobytu w Chotylubiu. Oni też dorzucili różnych takich gratisów dla tych, którzy będą licytować ich serduszko, więc każdy, kto będzie w czasie finału, bo to będzie na żywo wrzucone i będziemy licytować to na żywo, każdy, kto doda choć jedną ofertę, postaramy się, żeby dostał jakiś upominek. Grajmy, bawmy się dalej. Jest piękny anioł, który też przywędrował do nas z Chotylubia. Przypominam o serduchu od Jurka, a z nami zostało jeszcze czterech najdzielniejszych z dzielnych, czterech ostatnich morsów. Zobaczmy, co tam u nich. Blacha, blacha.
Słychać, słychać.
Macie tutaj podgląd prosto. Zaczyna się tu dziać ciekawie. Podobno ten człowiek chce się cały zanurzyć tutaj. Tylko na to czekamy. Jak widzicie, niewiele już zostało, ale dalej czekają, aż ktoś da dwa tysiące za tą czapę. Także
I to jest myśl. Jest, są dwa tysiące, jest ubot.
jak będzie dwa tysiące, będzie ubot. Więc dajcie im dwa tysiące, niech już wyjdą stąd i skończmy nierówną walkę, dokładnie.
Skończmy tą nierówną walkę.
A czapeczka, tu jest żółta, tu jest pomarańczowa, która trafia na licytację. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Człowiek się utopił, znikł, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma.
O wow, to było niesamowite. To my mamy tu wszyscy ciarki na rękach.
Słuchajcie, ja zrobiłem, a teraz wy dajcie dwa tysiące.
Pozdrawiamy serdecznie morsów. No to jest wyższa szkoła jazdy.
Pysznie.
Podsyłam wam link do e-skarbonki, którą możecie uzupełnić. Do końca dnia możecie jeszcze zbierać do skarbonki.
No dobra. Na dzisiaj tyle, pani zostaje. Ktoś tu, ktoś tu musi światło zgasić.
To jest skarbonka prowadzona przez Jacka, jednego z morsów. Morsy w tej chwili opuszczają przerębel. Jeszcze ostatnia dwójka. Czy to Jasia tam tak dzielnie?
Ostatnia na placu boju. Co chcesz nam powiedzieć?
Jest bardzo sympatycznie.
Ja podejrzewam, że Jasia po prostu przymarzła tam.
Podobno jest sympatycznie.
Po jakimś czasie to już nic nie czuć.
Mówi, że faktycznie przymarzła, nic nie czuje już.
Nie, jest cieplutko. Słońce świeci, jest super. Zachęcamy.
Pawełku, Pawełku, jeśli moglibyśmy do, poprosić jeszcze Jacka Zająca, żeby opowiedział, na czym polega morsowanie, ile minut tak można średnio wytrzymać, jakbyś przepytał Jacka, na czym polega, jak tutaj działają morsy.
Już go szukam, momencik, znalazłem. Jak słyszycie, to jest dobra impreza. Nie wiem, czy on teraz będzie chciał z nami rozmawiać.
Są dwa tysiące? Jak nie, to nie, to nie rozmawiam.
Nie ma jeszcze dwóch tysięcy, ale już ci przekazuję Jacka. Proszę bardzo, tu jest dźwięk. W tą stronę, jak sobie wsadzisz, to masz mikrofon.
Okej.
Halo, halo Jacku, czy nas słychać?
Halo studio, słyszę cię, słyszę cię, Marcinie.
Ale odlot, zrobiliście niesamowitą rzecz, piękna akcja, nie chcę ci za dużo czasu zabierać. Na czym polega morsowanie? Tak szybko, w dwóch, trzech słowach.
Morsowanie generalnie polega na tym, żeby wzmocnić swój organizm, na przykład przez zanurzenie się w zimnej wodzie. Jeśli robimy to sensownie, jeśli to robimy to mądrze, w odpowiednim przygotowaniu, bardzo fajnie to wpływa na wzmocnienie naszego organizmu.
Szczególnie przede wszystkim w okresie zimowym grypy nas się nie mają. Wszystkie grypy. Także jeśli ktoś jest w kolejce do zaszczepienia się, a, a ma dopiero gdzieś rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, my to robimy wcześniej, robimy co, co niedzielę o godzinie dziewiątej. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia.
Dzięki, Jacku, jesteście wielcy. Czy Joasia już wyszła z wody?
Yy, ona nie wie, którędy ma wyjść, dlatego to jeszcze chwilę potrwa, ale możemy ją jeszcze się pokazać. Została na, ostatnia na, na placu boju. Także ja się już żegnam, bo muszę się wycierać, a proponuję jeszcze pooglądać Asię. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w studiu.
Trzymajcie się, hej. Jak widzicie, ostatni Mohikanin, ostatni wojownik ciągle w przeręblu lodowym.
A my już wracamy.
Joasia, trzymajmy kciuki, żeby hipotermii nam tutaj nie dostała, chyba tak to się nazywa odmrożenia. To jest sportowiec, biegaczka, maratonistka, chyba tak to się pięknie mówi. Jak tam, jak tam, jak tam nasz ostatni mors?
Jak nasz ostatni mors?
W porządku, jeszcze dwie minuty.
Jeszcze tylko dwie minuty.
Tak.
Tylko. Czyli ile będzie łącznie?
Dwadzieścia.
dwadzieścia minut. dwadzieścia minut w lodowatej wodzie w wyrytym przeręblu.
Czyli macie dwie minuty na to, żeby wpłacić do e-skarbonki. Pamiętajcie, że jest odpalona e-skarbonka. Morsy chciałyby dociągnąć do dwóch tysięcy złotych. Pamiętajcie, że jest też specjalna wośpowa czapka, która idzie specjalnie do Was z, od morsów cieszanowskich. Ja postaram się zrobić, gdzieś ona tam jest, prawda, Pawełku? Czy ona tam jest gdzieś czapeczka, którą możemy pokazać?
Czapeczka y, zawędrowała y, o tam, jak ktoś sobie przybliży, to ją zobaczy. Tam leży dokładnie. Już zmierzam do niej, tylko to nie jest takie proste, uwierzcie mi, w tym śniegu. Zbliżam się do czapeczki, zbliżam się, zbliżam się, zbliżam się. Jesteśmy.
To jest jedyna czapka, która powstała w WOŚP Cieszanów od morsów. Pomarańczowa, będziecie widziani z daleka na wszystkich stopach morsów biało. Możecie, proszę Państwa, poprosimy tutaj prompter z tyłu. Zapraszamy hostessa. To jest kwota.
Kalejdoskopy, widok się zmienia. Spełniają się skryte marzenia, nadejdzie
To jest kwota.
Banku, to, którą przesyłaliśmy jako zgłoszenie.
po burzy spokój zamieszka w mojej duszy nastanie dzień.
Jesteśmy ciekawi, czy uda nam się uzbierać osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści osiem złotych i sześćdziesiąt dwa grosze. Walczymy w, w tej chwili, byliśmy w różnych miejscach, Oleszycach, Narolu, Cikowie, we wszystkich miejscowościach gminy Cieszanów. Pamiętajcie, że jeszcze dużo możecie dorzucić na licytacjach do naszych e-skarbonek, morsy, skarbonkę, którą w tej chwili wam wyświetlamy. O, mamy Jasię, super.
Które dzisiaj morsowały. Blacha, pozdrów ich tam wszystkich od nas gorąco. Dziękujemy, że byliście z nami. Przypominamy o e-skarbonce i o tym wszystkim, co się będzie działo. My naszą relację w tej chwili kończymy. Dziękujemy serdecznie naszym morsom. Pamiętajcie, że gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej. Mamy dzisiaj sporo atrakcji, wolontariuszy już będzie trudno spotkać na ulicach miasta. Do siedemnastej jesteśmy w Ciechanowie, w Centrum Kultury i Sportu. Do godziny dwudziestej funkcjonuje dyżur wolontariuszy. Do tego też dyżurna puszka, którą możecie, możecie zgarnąć i którą być może zachęcić parę groszy. Wielkie brawa dla morsów, a my żegnamy się. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Pa!
Każdy uśmiech dziecka to jak promień słońca, co potrafi rozświetlić mroki, zmienić każdą chwilę w karnawał radości. Dlatego dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pragniemy zamienić w festiwal miłości i szacunku we wszystkich kolorach świata. Gramy dla wszystkich dzieci, gramy ze wszystkimi, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. dwudziesty dziewiąty finał trzydziestego pierwszego stycznia.
Oglądaj przez cały dzień w T V N, T T V i T V N dwadzieścia cztery.